Najszybszy sposób, by złamać człowieka, to nieustannie go poprawiać. Ciągle, nawet w najmniejszych rzeczach. Możesz sobie wmawiać, że pomagasz, że uczysz, ale prawda jest taka, że poprawianie często jest tylko ukrytą krytyką. A krytyka, powtarzana dzień po dniu, powoli kruszy pewność siebie na kawałki. Pomyśl, ilu ludzi znałeś, którzy jako dzieci byli pełni życia, ich oczy błyszczały ciekawością, a potem, z biegiem lat, stali się cisi, zalęknieni, bez motywacji. To nie dlatego, że urodzili się leniwi. To dlatego, że byli ciągle krytykowani, tłumieni, podważani. Psychologia wyjaśnia to jasno. Nasz mózg ma naturalny mechanizm ochronny, który pomaga nam rozwijać się i adaptować do świata. Ale gdy jesteśmy stale poprawiani, ten mechanizm gaśnie. Gaśnie powoli, aż pewnego dnia czujemy w środku tylko pustkę. Wyobraź sobie, leżysz zmęczony na kanapie, przeglądasz telefon, a ktoś mówi, to źle wpływa na twoje oczy. Siedzisz nad zadaniem, próbujesz się skupić, a słyszysz, usiądź prosto, dlaczego tak siedzisz? Sprzątasz pokój z wysiłkiem, a ktoś rzuca, nawet tego prostego nie potrafisz zrobić dobrze? Takie komentarze mogą wydawać się drobiazgami, ale w sercu, które słyszy je bez końca, rosną jak trucizna. I w końcu twój własny umysł zaczyna szeptać: nie potrafię niczego zrobić dobrze. A kiedy zaczynasz w to wierzyć, przestajesz próbować. Zaczynasz odkładać wszystko na później. Unikasz decyzji, bo boisz się pomyłki. Na zewnątrz ktoś powie, że jesteś leniwy, a w środku jesteś po prostu zmęczony. Zmęczony ciągłym ocenianiem, poprawianiem, krytyką. I to nie dotyczy tylko dzieciństwa. Ten sam mechanizm pojawia się w dorosłych relacjach. Kiedy partner ciągle cię poprawia, to nie jest troska. To kontrola, ubrana w słowa martwię się o ciebie. Z czasem tracisz zaufanie do samego siebie. Zaczynasz się wahać przy każdym kroku. Nie potrafisz podejmować decyzji. W twoim sercu mieszka lęk, bezradność i smutek. Ale prawda jest inna. Problem nie jest w tobie. Problem leży w potrzebie kontroli drugiej osoby. Oni boją się stracić władzę, więc próbują kierować każdym twoim ruchem. Ale to nie jest miłość. To manipulacja. Prawdziwa miłość daje ci przestrzeń. Daje ci wolność, zachętę, wsparcie. Pozwala ci upadać i podnosić się, popełniać błędy i uczyć się samemu. Bo prawdziwy rozwój rodzi się z autokorekty, a nie z cudzego ciągłego czuwania nad tobą. Więc jeśli utknąłeś w takim cyklu, to jest moment, by się obudzić, by powiedzieć dość, by postawić granice, bo twoje życie, twoje decyzje i twoja siła należą tylko do ciebie.
Pamiętaj, nikt nie ma prawa odbierać ci głosu ani twojej wewnętrznej siły. Granice to nie egoizm, granice to miłość do samego siebie. Jeśli ten film dał ci do myślenia, zostaw komentarz, podziel się swoją historią. A jeśli chcesz więcej takich treści o psychologii, emocjach i odzyskiwaniu siebie, zasubskrybuj mój kanał. Twoja droga do wolności zaczyna się tutaj.